Witam was serdecznie z tej strony Remix, to jest kolejna bitwa z Mistrzostw Polski, tym razem w grupie B, czyli lecimy na razie z każdej grupy po jednej bitwie u mnie, to jest naprawdę fajne. A przechodźmy do graczy. Po jednej stronie, czyli jako Tylis i jako Pont, grają ludzie z Sacred Bandu, czyli Tylisem gra Darek18k, a Pontem gra Yoshiie. Zaś w przeciwnej drużynie mamy Sebefalusa z Chorągwi Rycerskiej oraz Przemka Biatch, który gra Arwernami. Zacznijmy od Pontu. Na szybkie przejrzenie jednostek. Nie możemy niestety puścić, bo zobaczcie, 10 minut trwa bitwa, więc tutaj wyczuwam bardzo szybką konfrontację. Jazda kapadocka razy 5, tu bardzo mocna kawaleria ze strony Pontu. Włócznicy ze wschodu, pontyjscy szermierze razy 5 oraz naprzeciw nim łucznicy ze wschodu razy 5 i trzech nagich wojowników. I oczywiście jako wódz pontyjska jazda królewska. Jako w Tylisie, no powiem wam, że nie spodziewałem się takiego rostera, ponieważ Tylis wzięło 6 jednostek mieczowych popleczników, plemiennych wojowników, sorry, pomyliłem się z bojami, oraz dwóch tylko zaprzysiężonych i to mnie zaskoczyło naprawdę. Przed nimi mają 5 jednostek procarzy, za nimi 3 jednostki poborowych, włóczników, 4, o sorry, nie zauważyłem ich, 4 jednostki, jedną szlachetną jazdę, jedną lekką jazdę i jedną jednostkę konnych jeźdźców. Przechodzimy do Kartaginy. Sorry za te dźwięki z zewnątrz, no ale jak zwykle musi się coś na dworzu dziać, gdy ja nagrywam. To jest w sumie norma. Jak nie ktoś wierci, jak nie ktoś nie napieprza młotkiem, to ktoś na zewnątrz czymś tam muci. Ale dobra, mniejsza w to. Kartagina ma dwie jednostki jazdy numidyjskiej na prawej flance, jednostka strzelecka. Jeśli chodzi o włóczników, to ma późno libijskich hoplitów razy 2, razy 3. Jeśli chodzi o walkę w zwarciu, to ma trzy jednostki najemnych wojowników samickich, dwie jednostki arystokratów oraz trzy jednostki libijskiej piechoty, czyli naprawdę mocna piechota. Jeśli chodzi o tą drugą frakcję, tą w parze z barbarzyńcami, to moim nawet zdaniem, jeśli chodzi o walkę w zwarciu, to Kartagina jest najsilniejsza. Dzięki właśnie tym najemnikom, arystokratom, samikom i libijskiej piechocie nawet. Także no to jest naprawdę bardzo mocna siła, jeśli chodzi o walkę w zwarciu. Za nimi mają kawalerię, najemna jazda Skutari. Też bardzo silna jednostka za te pieniądze, za które można je kupić. No i straż przyboczna wodza, jak i z tyłu.
Jeśli chodzi o Arwernów, to można <laughs> nawet powiedzieć, że to jest idealnie kopia Tylisu. No sami spójrzcie. 3, 4 jednostki poborowych, 6 jednostek szermierzy wybranych i dwie jednostki zaprzysiężonych. Idealnie co tam? Tam mamy wojowników plemiennych, też 6, czyli to jest druga jednostka pod zaprzysiężonymi, to jest to samo. No i mamy 3 jednostki procarzy. Zaś jako kawalerię mamy 4 jednostki ciężkiej jazdy. No i możemy w końcu ruszyć przed siebie, zobaczyć, co tutaj się będzie dziać. Jakie ruchy wykonają, jak w ogóle ta bitwa zostanie przeprowadzona, jestem bardzo ciekawy. Tak jest, już zamieniają się miejscami, spojrzeli sobie po jednostkach. I chcą się ustawić, aby Tylis walczyło z Arwernami. Widać, że Przemkowi to odpowiada, również chce walczyć z Tylis. Nie zamieniają się miejscami. No tutaj, może tutaj będzie na pewno zacięta walka między Tylis i Arwernami, ale jeśli zaś chodzi o Kartaginę przeciwko Pontowi, to ja tutaj stawiam na Kartaginę. W walce w zwarciu to oni ich po prostu zmiotą. Gorzej będzie utrzymać właśnie tą kawalerię pontyjską. No widzimy tutaj ostre mieszanie. Kocioł się robi, ale na szczęście robią to z dala od zasięgu proc wroga, więc mogą sobie spokojnie formację ustawiać. No ale to już niedaleko. No widzimy, twardo idą do przodu. Widzimy, że już Kartagina tutaj objeżdża. Z boczku będą nękać tę kawalerię kapadocką. Zawsze tam jakieś jednostki wyłączy z bitwy. Wiadomo. A tam rzucą czymś, a to to. Ale tutaj widzimy, że już łucznicy ze wschodu ostrzeliwują. Ładnie wykorzystali to. Teraz cała jazda kapadocka już zmierza na swoją flankę. A Kartagina śmiało idzie do przodu. Zaraz będzie w zasięgu strzał. Ona się nie zatrzymuje. Aha. Teraz chyba wyrówna formację. A nie! Już myślałem, że teraz już nastąpi taka szarża.
No Tylis ma przewagę procarzy. No to Arwernowie powinni sobie tutaj odpuścić to strzelanie i zaszarżować po prostu. Wykonać szarżę na Tylis, no bo tak samo Pont ma przewagę nad Kartaginą. Kartagina w ogóle nie ma strzelców, więc tutaj powinno się od razu atakować, bo ludzie będą ginąć, zanim dojdą. No widzimy, ale jak procarze ze sobą walczą, to i tak to idzie bardzo wolno. Tutaj kawaleria podjechała, żeby ich spłoszyć. No zaczyna się dziać, ludzie. Zaczyna się dziać. Mam tutaj mapkę, o właśnie, przyda się. No ja za Numidyjska sobie gdzieś pojechała i na razie nie męczy okolicy wroga. No i tu już widzimy. Teraz trzeba zrobić pauzę, bo tu naprawdę coś się dzieje. Poborowi zaczynają już biec, przyjmują na siebie wszystkie strzały, za nimi szermierze wybrani będą już zaraz wybierać cel i atakować. Kawaleria kartagińska podjechała jak najbliżej, żeby przestraszyć łuczników. I późno libijskimi hoplitami Kartagina daje rozkaz do ataku. I czy to było na pewno rozsądne? Bo patrząc na to, że 5 jednostek jazdy kapadockiej jest tam gdzieś z tyłu, to plecy będą odkryte. 3 jednostki kawalerii nie zatrzymają takiej siły. To jest po prostu już, zobaczcie, to wszystko w jednym momencie. Piękna, piękna synchronizacja. Szermierze wybrani już są bardzo blisko do starcia, ale jeden oddział poborowych, zobaczcie, 3 jednostki szermierzy zatrzyma. Zwiąże walką. To może to zapauzować trzeba. Zobaczcie, tutaj idzie taka kubka w sumie i mieczowi plemienni wojownicy tutaj będą mieli większy bonus za szarżowanie, to jeszcze zaprzysiężeni w sumie wbiegają. Zobaczcie, oni zostaną zatrzymani, poborowi zginą, ale zaprzysiężeni wpadną w szarżę i no tutaj szermierze poginą trochę. Tutaj widzimy, że libijska piechota również ściera się już z plemiennymi. Tutaj pewnie podwoi tą jednostkę kolejnymi jednostkami. Tu jeszcze ma akurat Kartagina ma trochę daleko do starcia, ale skupmy się wtedy na Arwernach. No widzimy, kubka pobiegła. Pobiegła tutaj kubka i tutaj będzie łatwo to wszystko sflankować. Sami widzimy. No kawaleria, o właśnie, kawaleria wjechała na szermierzy oraz na nagich wojowników obaliła. Cholera, to znowu się za dużo dzieje. No i się wycofuje. No dosyć udana szarża. Mało ludzi zginęło. To gdzie jest, powiedzmy... Gdzie jednostka? A tutaj. No też na pontyjskich szermierzy się wykona szarżę. No i tutaj widzimy już zaprzysiężeni wlecieli. To ciężka jazda nawet wjechała, dwie jednostki. Tutaj taki kocioł się zrobił.
Że to jest po prostu masakra. Kartagina w końcu dobiega do swoich. Ale jest bardzo dużo ostrzał na wojowników samickich. Arystokraci zaś dopadają już szermierzy. No i jak na całej flance tutaj zaczyna też się no bitwa, regularna bitwa. Tutaj zaś taki kocioł jest, tutaj wszystkie jednostki walczą w jednym miejscu. No i na razie nie wiadomo, kto wygrywa. Tutaj widzimy, że plemieni wojownicy już tutaj chcą zamykać, już chcą flankować, ale zaprzysiężeni Arwernów tutaj ładnie pilnowali tyłów. I przerwą im, chociaż no nie przerwą im tej szarży, ale no oni zamkną przynajmniej ich w plecy. No tutaj widocznie nie zaatakował ich po prostu, może misklik poszedł albo coś w tym stylu. No to już wszystkie bonusy tutaj powłączane. Polowanie na głowy. Tylko czy oby na pewno za szybko tego nie zrobili? No teraz będą no wyczerpani zaprzysiężeni. W bardzo szybkim tempie zostaną wyczerpani. Pewnie chodzi im o to, żeby jak najszybciej zbić morale szermierzy. Tutaj widzimy, no Kartagina, tak jak mówiłem, no wygrywa to starcie z Pontem, jeśli chodzi o walkę zwarciów, zaś tutaj kawaleria tutaj sporo teraz wjechała na tyły. I teraz Kartagina musi być czujna. Jednak dobrze wykonali ten manewr hoplitami, niby atakują, a niby jednak nie. Tutaj już jest pierwsza walka między kawalerią, już się związali walką. I zaraz hoplitami szybko już tam leci, żeby jak najwięcej zabić ich. Także no tutaj jest walka na każdym metrze. Tutaj widzimy podwajanie jednostek. Nawet procarze walczą wręcz. <laughs> Teraz widzimy, że Tylis też zaczął wykonywać jakieś ruchy kawalerią. Lekką jazdą objeżdża kawalerię wroga. No żadną jednostką go nie dogonią, ale aczkolwiek wystarczy troszeczkę salw z proc nawet i ta jednostka po prostu zginie. Ma bardzo słaby pancerz. Ciężka jazda to widzimy już miga, ucieka. Natomiast no, szermierze mimo wszystko się trzymają zaprzysiężonymi. Wiadomo, wygrywają zaprzysiężeni, ale to nie ma aż takiej dużej różnicy na razie. Tutaj kolejny kocioł, tutaj walczy nawet generał. Dodaje otuchy swoim żołnierzom. A na razie jest kocioł, musimy czekać na miganie. Przejdźmy do Kartaginy, bo tutaj kawaleria. No i zobaczcie, Kartagina... Jezus, aż mi się język plącze. Kartagina dorwała tą kawalerię Pontu. Atakuje włócznikami, ale niestety no nie idzie to za jakimś szybkim tempie to mordowanie kawalerii.
No i widzimy, że kawaleria, znowu się powtórzę, kartagińska teraz zaraz przestanie istnieć. I to będzie naprawdę wielki problem. No widzimy pontyjską Straż Królewską. Szarżowali się. Bardzo ciężka szturmowa jazda. Idealnie wykorzystana. W sumie, ale aczkolwiek teraz tym wodzem może sobie wjechać na tyły. Tam już nic go nie zatrzyma. Jedynie hoplici, ale wiadomo. No i co tu mamy? Ciężka jazda Arwernów zaraz też przestanie istnieć. Czyli wniosek. Wszystkie jednostki z tyłu są teraz w niebezpieczeństwie. Teraz widzimy, że jazda kapadocka bierze sobie na cel wodza Kartaginy. No tutaj hoplici są trochę... Nie mają co zrobić, muszą pilnować pleców i nie mogą za bardzo wychodzić. Tutaj jednostka idzie wesprzec. Chociaż oni próbują dorwać lekką jazdę, co się im na pewno nie uda. Tutaj na razie bez zmian, po prostu się leją barbarzyńcy. Na razie nikt nie miga, nie widać żadnej takiej przewagi. Jedynie to, że ciężka jazda już miga i to było okrutne miganie. <laughs> No a Kartagina się trzyma, trzyma się ostro. W sumie też nawet pontyjscy szermierze widać nie migają i nagie miecze. Również nie dają za wygraną. Widzimy, wódz już ucieka. Zauważył na szczęście to, że chcą go zabić, a i uciekł po prostu. Ale teraz jazda kapadocka będzie wjeżdżała na plecy i to jest właśnie to. Ten brak kawalerii oraz włóczników na plecach. Teraz będzie po prostu... Tutaj no może nawet wyjść z tego, że arystokraci zaczną migać, tak samo jak reszta jednostek. Czy zdążą się obrócić? Nie zdążą. A nie zdążyli. Przynajmniej niektórzy. Ale mimo wszystko szarża udana. Tutaj widzimy również wjechali. No ale pontyjska piechota już powoli przestaje istnieć. Tutaj widzimy, że sobie hulają ostro, procarzy już sobie mordują. Arwernowie już nie mają zaraz strzelców. Zostanie mi tylko piechota. Tutaj bez zmian to tylko procarze migają, ale to nie jest aż takie ważne. No szlachetna jazda tutaj sobie nadal hula. Konni jeźdźcy sobie tutaj jeszcze stoją, misję robią, a takie emeryturka wolne sobie zrobili. Tutaj widzimy, że o, właśnie najemną numidyjską jazdą szarżował na łuczników. Mało ich zabił, a migają od razu. Czyli pod... Ale tu widzimy... A, bo to ich mało zostało, no tak, bo tutaj wódz się bije.
No więc tak, na razie to wygląda troszkę... Mimo wszystko, że Kartagina nie ma pleców, to wygląda na korzyść Kartaginy. Praktycznie wszystkie jednostki zostały pokonane, jeśli chodzi o walkę w zwarciu Pontu. I zaraz będzie mógł pomagać Arwernom, którzy, no... Jeżeli dłużej się tak będą jeszcze utrzymywać, to powinni pokonać Tylis. Tutaj widzimy dwie jednostki poborowych zostały uwolnione. One mogłyby teraz szybko sobie pobiec, zaatakować, rzucić włóczniami w konnicę, albo przynajmniej zaprzysiężonych, albo przynajmniej stać i rzucać, bo w walce w zwarciu to oni nic nie zdziałają. Tu widzimy samiki jednak, kurde, migają, jednak podwojenie tej jednostki dało skutki. Widzimy, poradzili sobie bez problemu, nawet wojownicy i pontyjscy szermierze. No ale tutaj jest masa jednostek kartagińskich jeszcze. Problemem też może być Kartaginy to, że Pont ma jeszcze 4 jednostki strzeleckie. I oni mogą sobie po prostu strzelać, mogą uciekać i strzelać, nie ma czym ich gonić. Wódz po prostu ucieka, kapadocki jeźdźcy go gonią. Także mogą rozstrzelać po prostu tych wszystkich tutaj, aż im się amunicja skończy. Tych Kartagińczyków. No tutaj nadal impas, nadal impas. Ludzie umierają powolutku. To pewnie ze względu na to, że gram na slow-mo teraz. Natomiast tutaj można powiedzieć, że coś tutaj się pozmieniało. Tutaj jednak Tylis ma przewagę. Może tylko złudną. Po prostu ta jednostka nic nie robi. No i tu widzimy dobrze, stanęli i rzucają, nawet procarzy dorwą. Tutaj nadal jednostka na jednostkę i nic się tutaj nie dzieje. Chociaż tutaj widzimy, plemieni wojownicy przegrywają już z libijską piechotą. Tutaj Kartagina również zdobywa pole. No i tutaj Kartagina próbuje dorwać, dobić tę pontyjską piechotę, która tutaj została, ale to jest naprawdę śmiercionośne, bo zobaczcie, oni będą takich kółeczko wokół nich zrobią, a ci wszyscy będą po prostu mucić i strzelać w ich plecy i to będą naprawdę niezłe żniwa zbierać. Już widzimy, arystokraci, hoplici migają. Tutaj Kartagina może nawet przegrać to starcie z tej strony. Tutaj mogą wszyscy umrzeć. Natomiast te jednostki z tej strony tutaj sobie naprawdę dobrze radzą. Pomagają Arwernom w walce z Tylis. Oj, widzimy, dorwali, jazda kapadocka dorwała wodza. I tu jeszcze jedzie od razu druga, więc już po wodzu kartagińskim.
Ale szlachetna jazda wjeżdża również na tyły. No tu możemy w sumie sobie już trochę przyspieszyć. No tak jak mówiłem, widzicie, cała ta armia, która szła, żeby ich dobić, po prostu zaraz ucieknie, zostały tylko dwie jednostki. Tutaj ta jednostka również stała akurat w miejscu i została po prostu rozjechana. Natomiast libijska piechota jedzie tutaj, biegnie, aby wspomóc tutaj szybko na plecy zaatakować. O właśnie, jeszcze mają włócznie do rzucania, pięknie. Tutaj widzimy zaprzysiężeni Tylis wygrywają z szermierzami. Oni już niedługo będą uciekać. Teraz zobaczymy, który wódz pierwszy zginie. Obydwaj są wyczerpani. Ale tu widzimy, już im pomaga jazda kapadocka. Już szarżują się na plecy. I tu widzimy, migają wszyscy. Trochę to po każdemu po kolei. Miga tutaj i Tylis, i Arwernowie. Ale powinni to Arwernowie właśnie się uspokoić. A Tylis zaczyna uciekać. Tu jeszcze widzimy pontyjskich szermierzy, którzy uciekają. No i uciekają, atakują. No tą stroną będą szli, szli i szli z coraz większą masą i będą pewnie Tylis, no po prostu miażdżyć jedną jednostkę po drugiej, więc z tej strony to oni muszą coś zrobić. Muszą coraz więcej szarżować, jak najwięcej szarżować, żeby po prostu Arwernowie bądź Kartagina uciekli. Na morale to trzeba stać, bo przewaga liczebna, jeśli chodzi o piechotę, jest po stronie Kartaginy i Arwernów. No ale tu mamy również tych strzelców, chociaż no trochę już strzelają, całą bitwę strzelali, więc amunicja się powinna kończyć. Ale widzimy, że jednak morale robią swoje. Strzały w plecy i oraz śmierć wodza zrobiły swoje. O, widzimy salwy kolejne jedna za drugim. Tutaj już jest coraz mniej jednostek, tak jest. To już zaczyna wszystko migać. Wódz zaczyna migać. No jeszcze wódz Arwernów zginął niedawno, więc morale poszło. No i wynik wiemy już wszyscy, jaki będzie. Zwycięstwo Tylis i Pontu, a dokładniej Darka i Yoshiie. Dzięki za uwagę. A, sorry. <laughs> Haha. Zobaczmy sobie właśnie jeszcze, kto ilu zabił. No, pomordowali równo. Bardzo wyrównana bitwa. Pyrrusowe zwycięstwo Tylisu, chociaż w Romce praktycznie każde zwycięstwo kończy się pyrrusowym. Ale zobaczmy, kto gdzie najwięcej zabił. Najwięcej można się domyślać, zaprzysiężeni zabili 194. Natomiast Lekka Jazda, zobaczcie, wybiła 147. Najprawdopodobniej to są sami procarze, ale wybili.
Jeśli chodzi o Pont. O Pont to najwięcej zabił wódz. Pontyjska jazda królewska, szturmowa, ciężka jazda najwięcej zabiła. 156. Arwernowie tutaj najwięcej zabili niezaprzysiężeni, a szermierze wybrani 172. I u Seby Kartagina najwięcej zabili najemni wojownicy arystokraccy. No to też wiadomo było, jaki będzie wynik w tej frakcji. 219, czyli w sumie najwięcej ze wszystkich ta jednostka zabiła. No w parze... A nie, ta jednostka nie zabiła jako druga. Tutaj 194, dobra. To już nieważne. Bitwa była naprawdę świetna. Typowa taka walka piechoty. Tu mogliśmy zauważyć typową walkę piechoty. To było na tyle. Komentował dla Was Remix. Na razie trzymajcie się. Do zobaczenia w następnych bitwach. Yo!